Czy warto w obecnej chwili w ogóle składać pozew, czy lepiej poczekać na wrześniowy wyrok Sądu Najwyższego?
Jeżeli chodzi o oczekiwanie całej Izby Sądu Najwyższego, ma się to podobnie do sytuacji, które miały już wielokrotnie miejsce w czasie mojej sześcioletniej pomocy frankowiczom. Oczekiwaliśmy na wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, przynajmniej dwukrotnie w sprawach polskich. Oczekiwaliśmy na wiele uchwał Sądu Najwyższego, również w tym roku, bo przypomnę, że 7 maja zapadła uchwała w składzie siódemkowym, która to ma moc zasady prawnej i całkowicie przekreśliła teorię salda. Dzięki temu mamy w tej chwili całą serię wyroków na zasadzie teorii dwóch kondykcji, więc zawsze jest jakiś moment na wyczekiwanie. Oczywiście w międzyczasie sądy nie czekają. W większości przypadków około 90% spraw wyroki są wydawane na bieżąco. Prawdą jest, że około 10% spraw obecnie jest zawieszonych właśnie do czasu uchwały całej Izby Sądu Najwyższego. Biorąc pod uwagę konkretnie tą uchwałę całej Izby Cywilnej Sądu Najwyższego, nie jest to do końca rzecz istotna dla całego orzecznictwa. Albowiem te pytania zadane przez panią prezes Manowską, pierwszą prezes Sądu Najwyższego, były zadane bardzo dawno, w sytuacji, w której jeszcze następowała rozbieżność. Obecnie po wyrokach, które zapadły w tym roku, zarówno w Sądzie Najwyższym, jak i w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, tej rozbieżności w orzecznictwie nie ma. Na pewno też nie ma rozbieżności w orzecznictwie Sądu Najwyższego. To powoduje, że w ogóle oczekiwanie na tą uchwałę może się skończyć tym, że Sąd Najwyższy, cała Izba odmówi odpowiedzi na te pytania, <laughs> dlatego że w orzecznictwie nie ma żadnej rozbieżności, a tak szeroki skład jak cała Izba Sądu Najwyższego wtedy jest potrzebny do wydania uchwały, kiedy istnieje rozbieżność i tu konkretnie mówimy o rozbieżności już w poszczególnych składach Sądu Najwyższego, a jak wiemy, linia jest klarowna w tym zakresie. Czyli z tej perspektywy oczekiwanie na uchwałę całej Izby Sądu Najwyższego nie jest absolutnie istotne i też może nieść za sobą niepotrzebne straty wynikające chociażby z przedawnienia roszczeń, czy też z faktu tego, że jeżeli już faktycznie będzie taka okoliczność, że czy we wrześniu, czy w innym miesiącu cała Izba wydałaby tą uchwałę, nawet formalnie wydając poprzez odmowę odpowiedzi na pytania, no to wówczas sytuacja będzie taka, że nagle wszyscy, nazwijmy to kolokwialnie, rzucą się do sądów. Ta sytuacja będzie niekorzystna dla frankowiczów.
Czy wobec tego po wrześniowym wyroku Sądu Najwyższego nie będzie większych kolejek w sądach, bo ludzie się zdecydują na składanie większej ilości pozwów niż teraz?
No właśnie, oczywiście, jeżeli faktycznie zapadnie uchwała Sądu Najwyższego 2 września, no to po pierwsze mamy początek roku szkolnego, czyli koniec wakacji, wzmożone zainteresowanie pozwami banków i tak już jest od 6 lat. To jest jakby jedna kwestia po to, aby nie czekać na rozstrzygnięcie tej całej Izby Sądu Najwyższego. Natomiast druga kwestia i powód, dla którego nie warto czekać, jest to, że w zasadzie po każdym takim większym wydarzeniu nagle ogromna liczba osób, i mówimy tutaj o kilkunastokrotnie większym zainteresowaniu, chce nagle złożyć pozew. To powoduje, że oczywiście ceny rosną, czas przygotowania przez specjalistyczną kancelarię takiego pozwu rośnie, dlatego też teraz jest bardzo dobry okres na to, żeby pozwać bank, nie czekając na wrzesień, dlatego że czy będzie uchwała Sądu Najwyższego, czy też jej nie będzie, to i tak ten okres powakacyjny spowoduje wzmożenie ruchu w sądach, co też dalej będzie prowadziło oczywiście do bardzo dużych kolejek. Zachęcam wobec tego do aktywnego działania w sprawie swego kredytu.